To był świetny rok dla sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Miedzierzy, gdzie udało się pobić zeszłoroczny rekord o ponad dwa tysiące złotych. Wolontariuszom podczas tegorocznej zbiórki udało się zebrać osiemnaście tysięcy osiemset dziewiętnaście złotych i dziesięć groszy. Do tego sukcesu przyczyniła się organizacja wielu wydarzeń dla lokalnej społeczności, która bardzo chętnie uczestniczyła w przeprowadzanych inicjatywach.
No był fitness, za co dziękuję pani Karolinie Pawelec, że poprowadziła go charytatywnie. Klub sportowy zorganizował mecze piłki nożnej, za co serdecznie też dziękuję. Co było? Był rajd z pochodniami, była degustacja ciast, kiermasz ciast zrobiły panie z koła gospodyń wiejskich.
Można było też spotkać wolontariuszy na ulicach.
Można było na ulicach, staliśmy w tak zwanym centrum handlowym, staliśmy pod kościołem, puszka stacjonarna była u państwa Góreckich w markecie budowlanym, za to też serdecznie dziękuję. Puszki były też w kołach gospodyń wiejskich i tutaj naprawdę szefowe tych kół stanęły na wysokości zadania i naprawdę zebrały rekordową ilość pieniędzy.
Tegoroczne inicjatywy rozpoczął w sobotę dwudziestego drugiego stycznia pierwszy etap turnieju futsalu zorganizowany przez Klub Sportowy Smyków, w którym wzięło udział ponad osiemdziesięciu zawodników. Około trzydziestu uczestniczek ćwiczyło z Karoliną Pawelec podczas zajęć fitness, natomiast finalne inicjatywy miały miejsce w miniony weekend. W sobotę wieczorem w Cisowniku odbył się rajd z pochodniami, w którego organizację zaangażowały się koło łowieckie Orlik osiemdziesiąt sześć Końskie, Koło Gospodyń Wiejskich Miedzierzanki, Stowarzyszenie Śladami Hubalczyków, Jednostka Strzelecka dwadzieścia dwadzieścia sześć Końskie oraz Sosnowscy i Przyjaciele. Podczas rajdu nie mogło zabraknąć także specjalnie upieczonego na tę okazję chleba, który wylicytowano za dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt złotych.
Hej, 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 każdy w Cisowniku pięknie serce ma. Rzuci do skarbonki, prosi albo dwa.
Ponadto w sobotę przez Przyłogi przejechały gospodynie wiejskie wraz ze strażakami, które zadatki do orkiestrowej puszki częstowały swoimi wypiekami. A podobną inicjatywę w niedzielę przeprowadziło K G W Miedzierzanki w tamtejszej remizie O S P. Ostatnią inicjatywą WOŚP w naszym regionie był finał turnieju futsalu w niedzielę, który wygrała drużyna Stanowiska. W sztabie z Miedzierzy do ostatnich chwil były wątpliwości, czy uda się pobić rekord ustanowiony w poprzednim roku.
Jak zobaczyłam przed rajdem w Cisowniku, że idzie burza, to ja mówię: matko, nie damy rady. A tutaj naprawdę ludzie się zmobilizowali, zebrali, przyszli.
Wsparli orkiestrę. Sam chleb poszedł, przecież pobity też rekord jest dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt, o dwadzieścia złotych, ale jest pobity, także suma summarum dało to kwotę niesamowitą. Pragnę podkreślić, że chyba jako na wiejskie warunki pobiliśmy miastowych. Nie będziemy się chwalić, ale naprawdę, drodzy Państwo, jestem z Was bardzo dumna.
Podczas wczorajszego finału sztab WOŚP w Miedzierzy ogłaszał zebranie kwoty osiemnastu tysięcy dwieście dziewiętnastu złotych i dziesięciu groszy. Dziś rano jednak doszło do bardzo pozytywnej niespodzianki. K S S P R Końskie w ramach licytacji pakietu gadżetów zyskało na rzecz orkiestry sześćset złotych, które szczypiorniści z Końskich postanowili przekazać do puszki sztabu z naszej gminy. Beata Janiszewska pragnie podziękować wszystkim osobom i organizacjom za owocną współpracę, dzięki którym udało się osiągnąć sukces.
Serdecznie chciałam podziękować wszystkim, którzy grali z orkiestrą. Serdecznie dziękuję strażakom z gminy Smyków, Kołom Gospodyń Wiejskich z naszego terenu, Stowarzyszenie Hubalczyków, Jednostka Strzelecka z Końskich, Koło Łowieckie z Końskich, Klub Sportowy, K S S P R Końskie, Sosnowcy, Sosnowcy i Przyjaciele, przede wszystkim wolontariuszom i wszystkim ludziom dobrego serca. Dziękuję bardzo, że graliście z nami i zapraszam za rok.